Zadeptany na śmierć. 28 listopada 2008 roku tysiące klientów zebrało się przed sklepem Walmart w Valley Stream na Long Island w stanie Nowy Jork. Była godzina 5 rano, wciąż było ciemno, a temperatura utrzymywała się tuż powyżej zera. Wśród pracowników przygotowujących się do pracy był Dimitai Damour, 34-letni pracownik tymczasowy, który pracował w sklepie zaledwie od tygodnia. Damour był dużym mężczyzną, mierzył 6 stóp i 5 cali oraz ważył 270 funtów, co prawdopodobnie było powodem, dla którego menedżerowie ustawili go przy wejściu. Nie przeszedł żadnego szkolenia z zakresu kontroli tłumu. Tego ranka sklep oferował ogromne zniżki na telewizory z płaskim ekranem i inne urządzenia elektroniczne. Na zewnątrz tłum rósł od północy, powiększając się do ponad 2000 osób. W miarę zbliżania się godziny 5 rano nastrój się zmienił. Ludzie z tyłu zaczęli napierać do przodu. Tłum napierał na szklane drzwi, które zaczęły się wyginać pod naciskiem. Damour stał po drugiej stronie, obserwując, jak drzwi drżą. Kierownicy sklepu ustawili go tam, wierząc, że jego postura odstraszy agresję. Dokładnie o 5 rano drzwi zostały odblokowane. W ciągu kilku sekund wygięły się do środka i rozpadły na kawałki. Metalowa rama drzwi wygięła się i ustąpiła. Damour został uderzony przez tłum i przewrócony do tyłu. Upadł na twardą podłogę, gdy do środka wlewali się klienci. Świadkowie potwierdzili, że próbował wstać, ale nie mógł odzyskać równowagi. Tłum nie zwolnił. Klienci deptali mu po klatce piersiowej, nogach i ramionach. Niektórzy skupieni na promocjach nawet go nie zauważyli. Inni widzieli, ale szli dalej, nie chcąc stracić miejsca w napierającym tłumie. Kamery monitoringu uchwyciły tę scenę z góry, gdy ciało Damoura znikało pod falą nóg i stóp. Pracownicy sklepu próbowali się do niego dostać, ale zostali odepchnięci przez niepowstrzymany napływ ludzi. Przez 3 minuty i 40 sekund Damour leżał na podłodze, miażdżony ciężarem dziesiątek klientów. Jego klatka piersiowa zapadała się z każdym kolejnym krokiem. Jego żebra łamały się jedno po drugim. Jego płuca nie mogły się rozszerzyć, by zaczerpnąć powietrza. Gdy ochrona utorowała przejście, Damour był nieprzytomny. Krew sączyła się z jego nosa i ust. Ratownicy medyczni podjęli reanimację, ale obrażenia wewnętrzne były katastrofalne. O godzinie 6:23, podczas gdy sklep pozostawał otwarty, a klienci nadal robili zakupy, stwierdzono zgon Dimitai Damoura. Upadł i został przestąpiony. 25 listopada 2011 roku Walter Vance opuścił swój dom w hrabstwie Logan w zachodniej Virginii, by skorzystać z wyprzedaży z okazji Czarnego Piątku. 61-letni farmaceuta miał historię problemów z sercem, ale czuł się na tyle dobrze, by dołączyć do nocnego zakupowego szaleństwa. Drzwi Targetu w South Charleston otwarto o 0:01, a już o 00:15 sklep był wypełniony setkami łowców okazji. Vance przemieszczał się przez zatłoczone alejki, mając w kieszeni listę zakupów.
Temperatura w sklepie wzrosła o kilka stopni z powodu tłumu ludzi. Nagranie z monitoringu później pokazało, jak Vance zatrzymuje się w dziale z artykułami gospodarstwa domowego, opierając jedną rękę na półce, by się podeprzeć. Drugą rękę położył na klatce piersiowej. O godzinie 0:23 nogi Vance'a się ugięły. Upadł twarzą do białych płytek na podłodze. Upadek nie był łagodny. Jego czoło uderzyło w krawędź ekspozycji, powodując niewielkie rozcięcie, z którego zaczęła sączyć się krew. Leżał w alejce numer 7, częściowo blokując przejście do przecenionych sprzętów kuchennych. To, co wydarzyło się potem, wstrząsnęło całym krajem. Kupujący omijali go szerokim łukiem. Niektórzy rzucali okiem w dół, po czym szli dalej. Inni przechodzili nad jego ciałem, trzymając w rękach torby z zakupami. Kobieta pchająca wózek pełen elektroniki nawet przesunęła jego ramię stopą, żeby zrobić sobie więcej miejsca do przejścia. Ani jedna osoba nie zatrzymała się, by pomóc. Przez prawie 4 minuty Vance leżał na podłodze. Kamery sklepu zarejestrowały co najmniej 17 osób, które wyraźnie go widziały, ale kontynuowały zakupy. Jego oddech stał się ciężki. Jego usta zrobiły się sine. Mała kałuża krwi z jego czoła powoli rozlewała się po podłodze. W końcu pielęgniarka, która przyszła do sklepu po swojej zmianie w szpitalu, zauważyła Vance'a. Natychmiast upuściła swoje zakupy i zaczęła reanimację. Wezwała pomoc, ale jej głos początkowo zagłuszyły ogłoszenia o błyskawicznych wyprzedażach. W końcu inni klienci zauważyli sytuację i zrobili wokół niego miejsce. Ratownicy medyczni przybyli 7 minut po jego upadku. Zastali Vance'a w pełnym zatrzymaniu akcji serca. Jego serce przestało bić 2 minuty wcześniej. Pomimo użycia defibrylatora i podania leków ratunkowych, nie udało się go uruchomić ponownie. Podczas gdy klienci nadal przechodzili obok z wózkami pełnymi przecenionych towarów, Walter Vance został uznany za zmarłego o 1:45 w nocy, otoczony przez obcych, którzy bardziej skupiali się na oszczędnościach niż na ostatnich chwilach człowieka. Incydent związany ze zmęczeniem. 23 listopada 2012 roku Arvin Tandel, 40-letni inżynier oprogramowania, zapakował swoją rodzinę do minivana Honda Odyssey po całonocnych zakupach w San Bruno w Kalifornii. Była godzina 7:45 rano. Tandel nie spał od ponad 20 godzin. Po całym dniu pracy od razu udał się do sklepów na promocję z okazji Czarnego Piątku. W samochodzie byli jego żona, matka i 4 córki. Tył pojazdu był wypchany torbami z elektroniką, zabawkami i artykułami gospodarstwa domowego kupionymi po dużych przecenach. Rodzina zaoszczędziła na zakupach ponad $1200. Oczy Tandela piekły ze zmęczenia, gdy wjeżdżał na autostradę 101 w kierunku północnym. Jego żona, siedząca na miejscu pasażera, zasnęła niemal natychmiast. Dzieci również były cicho z tyłu, wyczerpane nocną wyprawą. Ruch był niewielki, a Tandel ustawił tempomat na 65 mil na godzinę. W pobliżu zjazdu na 3. Avenue świadkowie zgłosili, że minivan nagle zjechał w prawo, bez hamowania.
Śledczy z patrolu autostradowego później ustalili, że Tandel na chwilę zasnął za kierownicą. Samochód uderzył w barierkę z pełną prędkością, po czym gwałtownie odbił się z powrotem przez trzy pasy ruchu. Siła uderzenia uruchomiła przednie poduszki powietrzne, ale skutki drugiej kolizji, gdy van uderzył w betonowy środkowy rozdzielacz, były katastrofalne. Pojazd przekoziołkował trzy razy, zanim zatrzymał się na dachu. Szkło i metal rozrzuciło po wszystkich pasach autostrady. W zgniecionym pojeździe scena była przerażająca. Sheetal została częściowo wyrzucona przez okno. Uderzenie przerwało jej rdzeń kręgowy na wysokości szyi. Zginęła na miejscu. Nisha, siedząca bezpośrednio za swoim ojcem, doznała poważnych obrażeń głowy, gdy dach się zawalił. Była wciąż żywa, ale nieprzytomna, a krew zbierała się wokół jej wciąż zapiętego pasa bezpieczeństwa. Ratownicy pracowali gorączkowo, by wydostać rodzinę. Tandel, oszołomiony, ale przytomny, powtarzał w kółko: moje dzieci, moje dzieci. Bezradnie patrzył, jak ratownicy wykonują resuscytację krążeniowo-oddechową na Niszę pośrodku autostrady. Jej drobne ciało podskakiwało przy każdym uciśnięciu, ale jej mózg był już zbyt długo pozbawiony tlenu. O 8:32 ratownicy zakończyli próbę reanimacji. Obie dziewczynki zostały uznane za zmarłe na miejscu, ofiary zmęczenia ojca po nocy spędzonej na poszukiwaniu okazji. 28 listopada 2014 roku sklep Nordstrom przy North Michigan Avenue w Chicago tętnił życiem podczas zakupów z okazji Czarnego Piątku. Świąteczna muzyka cicho rozbrzmiewała z głośników, podczas gdy klienci przeglądali przecenione luksusowe towary. Nadia Izaldin, 22-letnia pracownica sezonowa, stała za ladą z kosmetykami na drugim piętrze. Studentka prawa na Uniwersytecie Chicagowskim podjęła tymczasową pracę, aby pomóc sobie w opłaceniu studiów. Była godzina 20:30, a Izaldin stała na nogach od momentu otwarcia sklepu o 8 rano. Poprosiła o dzień wolny, bo to były jej urodziny, ale kierownictwo odmówiło ze względu na świąteczny pośpiech. Zostało jej mniej niż 30 minut do końca 12-godzinnej zmiany. Kamery monitoringu w sklepie zarejestrowały, jak Marcus D., 31 lat, wszedł do budynku o 20:26. Podszedł prosto do ruchomych schodów, omijając świąteczne dekoracje. D był byłym chłopakiem Izaldin. Ich związek zakończył się prawie rok wcześniej. Akta sądowe ujawniły później, że rodzina Izaldin próbowała uzyskać zakaz zbliżania się wobec D, powołując się na miesiące przemocy fizycznej i psychicznej. D podszedł swobodnie do stoiska z kosmetykami, trzymając ręce w kieszeniach płaszcza. Świadkowie zeznali, że wyraz twarzy Izaldin natychmiast się zmienił, gdy go zobaczyła. Zrobiła krok do tyłu. Współpracowniczka później zeznała, że Izaldin wyszeptała: „On tu jest”. D podszedł do lady i krótko porozmawiał z Izaldin. Nagranie z monitoringu nie ma dźwięku, ale jego usta poruszały się tylko przez 8 sekund. Następnie, bez ostrzeżenia, wyciągnął z kieszeni płaszcza pistolet kaliber 45. Klienci w pobliżu zauważyli broń i zaczęli krzyczeć.
Kilka osób padło na podłogę. Izaldin próbowała schować się za ladą, ale Dee pochylił się nad szklaną gablotą i oddał jeden strzał. Kula trafiła ją w głowę. Upadła natychmiast, przewracając się do tyłu na półkę z flakonami perfum. Flakony roztrzaskały się wokół jej ciała, a drogie zapachy zmieszały się z jej krwią na wypolerowanej podłodze. Następnie Dee skierował broń na siebie, przystawił lufę pod brodę i pociągnął za spust. Kula przeszła w górę przez jego mózg. Zginął na miejscu, a jego ciało osunęło się do przodu na ladę. Nadia Izaldin, wciąż oddychająca, ale nieprzytomna, została przewieziona do Northwestern Memorial Hospital. Pozostawała podłączona do aparatury podtrzymującej życie przez prawie 24 godziny, zanim stwierdzono jej zgon o 15:43 29 listopada. Kierowca dostawczy, śmierć z wyczerpania. 25 listopada 2022 roku Michael Harrington, 49-letni kierowca dostawczy dużej firmy kurierskiej, rozpoczął zmianę o 4 rano w Londynie, Wielka Brytania. Wzrost zamówień na Black Friday sprawił, że liczba paczek była rekordowa. Jego samochód zawierał 342 paczki, prawie dwa razy więcej niż zwykle. Każda z nich była efektem zakupu dokonanego podczas wyprzedaży. Harrington pracował na 14-godzinnych zmianach przez 6 kolejnych dni. Z dokumentacji firmowej wynikało później, że tylko w tym tygodniu dostarczył ponad 1800 paczek. Gorączka Black Friday pozbawiła go jakiejkolwiek szansy na odpowiedni odpoczynek. Jego przełożony wielokrotnie wysyłał mu wiadomości z przypomnieniami o konieczności realizacji norm i usuwania zaległości. O 7:30 rano Harrington dostarczył swoją pierwszą paczkę tego dnia. Klient zauważył, że wyglądał na wyjątkowo bladego i pocił się mimo chłodnego, listopadowego poranka. Do południa dostarczył już 147 paczek. Jego urządzenie śledzące nie wykazało żadnych przerw. GPS w furgonetce zarejestrował krótkie postoje trwające zaledwie kilka sekund, gdy biegł z paczkami pod drzwi. O 15:15 Harrington zadzwonił do swojej żony. Czterominutowa rozmowa, później odzyskana z rejestru połączeń, ujawniła jego wyczerpanie. Nie czuję już nóg, powiedział jej. Mam ucisk w klatce piersiowej. Nalegała, by wrócił do bazy, ale odpowiedział, że zostało mu jeszcze 118 dostaw i nie może sobie pozwolić na utratę pracy. Inni kierowcy zauważyli furgonetkę Harringtona o 16:23, zaparkowaną częściowo na krawężniku przy Blackheath Road. Światła awaryjne migały. W środku Harrington opierał się bezwładnie o kierownicę. Na jego kolanach leżała paczka, której etykieta została już zeskanowana. Pierwsza osoba, która udzieliła pomocy, pielęgniarka po służbie, zastała go nieprzytomnego. Jego skóra była zimna, a usta sine. Natychmiast rozpoczęła resuscytację krążeniowo-oddechową, kontynuując ją przez 8 minut, aż przyjechała karetka. Ratownicy medyczni użyli defibrylatora trzykrotnie, ale nie wykryli żadnej reakcji serca. Jak później ustalił lekarz sądowy, Harrington przeszedł rozległy zawał serca. Jego tętnice wieńcowe były poważnie zatkane, a stan ten pogłębiły stres i brak snu. Raporty toksykologiczne wykazały nadmierny poziom kofeiny w jego organizmie, odpowiadający spożyciu 20 napojów energetycznych. O godzinie 17:47 tysiące klientów nadal składało zamówienia online z dostawą na następny dzień.
Michael Harrington został uznany za zmarłego, wciąż ubrany w swój mundur i otoczony paczkami, które nigdy nie dotrą do swoich odbiorców. Konfrontacja o miejsce parkingowe. 28 listopada 2013 roku parking Walmartu w Tazewell w stanie Virginia był przepełniony ponad miarę. Klienci zaczęli przyjeżdżać już od 4 rano, by skorzystać z promocji rozpoczynających się o 6. Wśród nich był Christopher Jackson, 35-letni górnik i ojciec trójki dzieci, który krążył swoim pick-upem między rzędami, szukając wolnego miejsca. O godzinie 5:47 rano Jackson zauważył wolne miejsce parkingowe w pobliżu wejścia do sklepu. Gdy zaczął wjeżdżać na miejsce, srebrna Honda prowadzona przez Roniego Sharpa, 61-letniego mężczyznę, próbowała zająć to samo miejsce z przeciwnego kierunku. Oba pojazdy zatrzymały się, a ich reflektory oświetliły się nawzajem. Przez 13 sekund żaden z kierowców się nie ruszył. Nagranie z kamery monitoringu pokazało, że Jackson jako pierwszy wysiadł ze swojego pojazdu. Wskazał na miejsce parkingowe, gestykulując, że to on przyjechał pierwszy. Sharp wysiadł ze swojej Hondy wyraźnie wzburzony. O 5:48 rano obaj mężczyźni stanęli twarzą w twarz na pustym miejscu parkingowym, otoczeni rzędami samochodów pełnych świadków. Padły słowa. Świadek z pobliskiego pojazdu później zeznał, że słyszał, jak Sharp powiedział: „Czekałem na miejsce od 20 minut”. Jackson odpowiedział: „Byłem tu pierwszy”. Kłótnia szybko się zaostrzyła. Sharp wrócił do swojego samochodu i wyjął coś ze schowka. Kiedy Sharp się odwrócił, trzymał w ręku składany nóż z ostrzem o długości 3 cali. Jackson cofnął się, unosząc ręce do góry. Sharp ruszył naprzód, tnąc nożem w dół. Nóż trafił w lewe przedramię Jacksona, przecinając jego kurtkę i głęboko raniąc mięsień. Krew natychmiast przesiąkła jego rękaw. Jackson wycofał się do swojej ciężarówki, przyciskając prawą rękę do rany. Sharp podążył za nim, wciąż wymachując nożem. Zamiast odjechać, Jackson sięgnął za siedzenie swojej pick-upa i wyciągnął niezaładowaną strzelbę Winchester kaliber 30-30. Świadkowie opisali tę scenę jako surrealistyczną. Dwóch mężczyzn stających naprzeciw siebie z bronią o świcie na parkingu Walmartu, a wszystko przez miejsce parkingowe oddalone o 20 stóp od wejścia. Jackson wycelował niezaładowaną strzelbę w Sharpa, który na chwilę zamarł, po czym rzucił się naprzód z nożem. Drugie cięcie trafiło Jacksona w szyję, przecinając tętnicę szyjną. Krew trysnęła wysokim łukiem, ochlapując trzy zaparkowane samochody. Jackson wystrzelił z niezaładowanej strzelby, wydobywając tylko klik. Osunął się na pick-upa, a strzelba upadła na asfalt. Sharp stał z nożem w ręku, gdy Jackson wykrwawił się w kilka sekund. Ochrona sklepu dotarła na miejsce o 5:52 rano. Do tego czasu Christopher Jackson stracił ponad 2 litry krwi. Ratownicy medyczni próbowali zamknąć ranę, ale uszkodzenie tętnicy było katastrofalne. O 6:17 rano, gdy klienci tłumnie przechodzili obok odgrodzonego miejsca zbrodni w drodze po przecenioną elektronikę, Jackson został uznany za zmarłego. Tępy uraz.
25 listopada 2011 roku dom towarowy Macy's w San Leandro w Kalifornii był otwarty od północy. Do 4:30 rano większość promocyjnych ofert już zniknęła, ale klienci nadal tłumnie opuszczali sklep z torbami w rękach. Wśród nich był Thomas Henderson, 32-letni kierownik magazynu, który kupił kilka przecenionych rzeczy na prezenty świąteczne dla swoich dzieci. Henderson przeszedł przez parking razem z żoną i dwojgiem przyjaciół. Nieśli torby z zakupami, w których znajdowały się konsola Nintendo, ubrania dziecięce oraz mocno przeceniony laptop. Grupa śmiała się, rozmawiając o udanych zakupach, nieświadoma, że jest obserwowana. Nagranie z monitoringu pokazało, jak czterech mężczyzn podąża za nimi przez ciemny parking. O 4:34 rano, gdy Henderson zbliżał się do auta, mężczyźni go otoczyli. Jeden z nich, później zidentyfikowany jako Robert Andrews, lat 26, zażądał od Hendersona wydania zakupów. Henderson odmówił, ściskając torby z zakupami jeszcze mocniej. Andrews popchnął Hendersona na samochód. Żona Hendersona krzyknęła, przyciągając uwagę pobliskich klientów. Jeden z przyjaciół Hendersona próbował interweniować, ale został powalony na ziemię przez innego napastnika. Konfrontacja eskalowała w ciągu kilku sekund. Andrews zadał pierwszy cios, uderzając Hendersona w twarz. Henderson upuścił torby i uniósł ręce w geście obronnym. Pozostali trzej napastnicy dołączyli, zadając ciosy w głowę, klatkę piersiową i plecy Hendersona. Upadł na ziemię, zwijając się w pozycję obronną. To, co wydarzyło się potem, zostało uchwycone w przerażających szczegółach przez kamerę monitoringu na parkingu. Andrews podniósł metalowy klucz do kół, który wypadł z otwartego bagażnika Hendersona. Uniósł go wysoko nad głowę i z całej siły opuścił w dół. Metalowy pręt uderzył Hendersona w skroń, łamiąc mu czaszkę z wyraźnym trzaskiem. Napastnicy chwycili torby z zakupami i uciekli, zostawiając Hendersona nieruchomego na asfalcie. Jego żona uklękła obok niego, krzycząc o pomoc. Krew zbierała się wokół jego głowy, odbijając kolorowe świąteczne lampki rozwieszone nad sklepem. Ratownicy medyczni przybyli 7 minut później. Henderson nie miał tętna. Pomimo przeprowadzonej na parkingu awaryjnej dekompresji czaszki, krwotok mózgowy był zbyt rozległy. Ciśnienie wewnątrz jego czaszki osiągnęło śmiertelny poziom w ciągu kilku minut od uderzenia. O godzinie 5:22 rano, gdy słońce zaczynało wschodzić w dzień po święcie Dziękczynienia, Thomas Henderson został uznany za zmarłego. Skradzione mu przedmioty, prezenty przeznaczone na świąteczny poranek dla jego dzieci, były warte łącznie $429 i 87 centów po zniżkach z okazji Czarnego Piątku. Podwójna strzelanina w Toys R Us. 28 listopada 2008 roku sklep Toys R Us w Palm Desert w Kalifornii był pełen świątecznych klientów. Dzieci biegały podekscytowane między alejkami, podczas gdy rodzice polowali na okazję. Jasne, jarzeniowe światła sklepu i radosna świąteczna muzyka tworzyły świąteczną atmosferę, która maskowała narastające napięcie w dziale elektroniki. Alejandro Moreno, lat 39, stał ze swoją żoną przy stoisku z grami wideo. Był pracownikiem budowlanym, ojcem czwórki dzieci, bez żadnej przeszłości kryminalnej. Trzy alejki dalej Juan Meza, lat 28, przeglądał towar ze swoją dziewczyną. Meza miał wcześniej zatargi z prawem, w tym zarzut posiadania broni, który został oddalony w poprzednim roku. Około godziny 11:36 kobiety zaczęły się kłócić.
Nagranie z monitoringu sklepowego później pokazało je stojące twarzą w twarz i gestykulujące ze złością. Świadkowie zeznali, że spór dotyczył tego, że jedna z kobiet uderzyła drugą wózkiem na zakupy. To, co zaczęło się jako incydent, szybko przerodziło się w coś poważniejszego, gdy obaj mężczyźni podeszli. Padły ostre słowa. Moreno zrobił krok do przodu. Meza podniósł koszulkę, odsłaniając pistolet wsunięty za pasek spodni. Bez wahania Moreno sięgnął po własną broń ukrytą w kaburze na kostce. Obaj mężczyźni jednocześnie wyciągnęli broń, gdy klienci zaczęli krzyczeć i uciekać. Pierwszy strzał padł z pistoletu Mezy kaliber 45. Kula trafiła Moreno w klatkę piersiową, przebijając jego prawe płuco. Moreno natychmiast odpowiedział ogniem, oddając dwa strzały ze swojego 9mm pistoletu. Jeden strzał chybił, roztrzaskując gablotę. Drugi trafił Mezę w brzuch, rozrywając mu wątrobę. Obaj mężczyźni wciąż stali na nogach. Meza strzelił ponownie. Jego ręka drżała. Kula musnęła szyję Moreno, po czym utkwiła w płytce sufitowej. Moreno, mocno krwawiąc, ustabilizował broń obiema rękami i oddał ostatni strzał. Kula trafiła Mezę prosto w serce. Meza upadł pierwszy, przewracając się do tyłu na stos pudełek z zabawkami. Moreno zrobił trzy kroki, po czym upadł na kolana. Dzieci krzyczały. Rodzice zasłaniali sobie oczy. Alarm sklepu zaczął wyć. Krew zbierała się na linoleum, mieszając się z porozrzucanymi ulotkami promocyjnymi. Kiedy policja przybyła 4 minuty później, obaj mężczyźni już nie żyli. Ich ciała leżały zaledwie 6 metrów od siebie w sklepie stworzonym z myślą o radości dzieci. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takich filmów, kliknij wideo na ekranie i koniecznie zasubskrybuj kanał.